Wow, Iwan, niezły dom.
Dzięki.
Taki wspaniały dom, sam chciałbym w nim zamieszkać. Koniecznie polub ten film, jeśli chcesz mieszkać w takim domu.
Teraz jesteście moimi gośćmi, więc weźcie to i to.
Już czujesz ten klimat?
Impreza.
Przy okazji, to dla ciebie.
Wow, dzięki, to jest takie miłe. Zagramy w to później.
A tutaj jeszcze jeden prezent dla mnie.
To jest dmuchany przedmiot, co? Myślę, że to świetny prezent, ale nie do końca pasuje i jest bardzo niewygodny.
A może zagramy w Twistera?
Ale jak mamy jakby żadnego miejsca? Myślę, że mam lepszy pomysł. Mamy piniatę.
Pinata, ale chwila, to właściwie trochę niebezpieczne.
Gdzie jest piniata, chłopaki? Dokąd idziecie? Ale zabawa, chłopaki, gdzie jesteście? Jest tak fajnie.